Dobra, pani Klaudio, pokażę Ci, jak to robić na przykładzie Moniki. Nie zmieniamy w ustawieniach, w konfiguracji, w systemie nic, tylko robimy normalny paragon na kasie fiskalnej. I robimy to w sposób następujący. Monika ma dwie pozycje, więc będzie mi po prostu prościej i akurat ma wodę z ilością, więc jest ok. Szukamy tutaj, robimy nowy paragon. Kartoteka. No i teraz muszę tutaj zręcznie sobie to przeklikać. Eee, Kinga Pienińska, to jest alfabetycznie. Nie da się niestety tego zrobić. Myszkę próbowałem podłączyć, coś mi się nie zadziałało, więc na razie robię to w ten sposób. Kinga Pienińska niegazowana, sprzedaż. I teraz tak, klikam sobie tutaj na ilość. Monika ma trzy wody. I teraz muszę wejść tu. Zmiana, to jest zmiana ceny. Złoty osiemdziesiąt trzy. I teraz złoty przecinek osiemdziesiąt trzy i to się zmienia na, na wszystkich tych trzech pozycjach, tak? I dalej druga pozycja, Oshee Recovery, yy, coś tam, coś tam, czyli to jest ta puszka. Szukam tego dalej. Oshee Recovery, idź tutaj dalej, dobra. Mm, to jest puszka, Vitamin Protection Recovery, sprzedaż. E, tutaj zmień cena dwa osiemdziesiąt trzy, dwa przecinek osiemdziesiąt trzy i W Z Moniki osiem trzydzieści dwa, osiem trzydzieści dwa i teraz robimy normalnie paragon.